Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. W dzisiejszym odcinku z serii ciekawych przypadków w roli głównej Skoda Octavia dwa zero T D I klasyczek w wersji Elegance w nadwoziu kombi, samochód z dwa tysiące trzynastego roku, przebieg sto czterdzieści tysięcy kilometrów, jednostka dwa zero T D I, sto pięćdziesiąt koni. Samochód wyposażony w manualną skrzynię biegów. Z opcji, które tutaj mamy zaznaczone przez sprzedawcę, jest to samochód z rąk prywatnych. Jest oczywiście bezwypadkowy, serwisowany w A S O. Mamy podane wszystkie dane dotyczące samochodu. Również został podany numer V I N. Sprawdzając sobie samochód po numerze V I N, zaraz Wam powiem, co możemy tutaj znaleźć. Kwotę, na jaką wycenia sprzedawca samochód, to jest czterdzieści jeden osiemset. No, powiem szczerze, nie mało, nie mało. Dość sobie ceni. Nawet według portalu ogłoszeniowego też ta cena jest jako powyżej rynkowej. No, miejmy nadzieję, że ta cena jest adekwatna, ponieważ ten samochód pewnie jest w tak dobrym stanie. No, co tutaj pisze sprzedawca na temat tego samochodu? Dodatkowo jakie informacje? Więc tak, Skoda jako drugi samochód w rodzinie, więc nieduży przebieg. No, sto czterdzieści tysięcy, niedużo. Kierowcą jest kobieta. No klasyk, często się z tym zdarza, jak coś takimi, w takich opisach. Zawsze jak coś, to kierowcą jest żona, kobieta, dziewczyna, jak coś, to nie ja, tylko ona. No zobaczymy, co będzie w tym przypadku. Wcześniej zarejestrowany w firmie, w której obecny właściciel pracował i nią jeździł, odkupiona na prywatną ze względu na bardzo dobry stan i znaną historię, tak więc od nowości użytkowany praktycznie przez jednego kierowcę, najpierw jako firma i od dwa tysiące osiemnastego roku przy przebiegu stu tysięcy kilometrów jako prywatnie. No to niedużo zrobione, przecież można powiedzieć tych sześć lat, tylko czterdzieści tysięcy prywatnie, natomiast no, w firmie zrobiła sto tysięcy. Silnik super oszczędny, dynamiczny, wysokie wyposażenie, przez pierwsze pięć lat garażowany i jeżdżony głównie po autostradzie, ze względu na profil firmy. No okej. Obecnie na oponach letnich, dodatkowo opony zimowe, w tym dwie praktycznie nowe, kupione w tym roku. Normalne ślady użytkowania, pewnie znajdzie się jakaś ryska, mała naprawa lakiernicza, rysy parkingowe, ale to nie była kolizja na drodze z innymi użytkownikami. Dosłownie otarte nad kołem, czyli jakieś drobne ryski, drobne mankamenty. Natomiast auto jest bezkolizyjne, bezwypadkowe, jak najbardziej ok. Dodatkowo, że tutaj posiada na wyposażeniu podgrzewaną przednią szybę, podgrzewane przednie fotele i tylna kanapa, podgrzewane spryskiwacze, przyciemniane szyby z tyłu, tempomat, gniazdo dwieście trzydzieści woltów, system wspomagania ruszania podwzniesienia, koło zapasowe i wiele rzeczy, które występują po prostu w standardzie. No dobrze, sprzedawca się tutaj spisał. Miejmy nadzieję, że tak jest. Tak jak wspomniałem, podał też numer W I N. Po numerze W I N w historii szkód kropka p l możemy sobie sprawdzić historię, skoro mamy taką możliwość. No i widzę, były tutaj odnotowane trzy szkody podczas użytkowania tego samochodu i to w firmie, no bo te szkody miały miejsce w dwa tysiące szesnastym i w dwa tysiące osiemnastym roku dwie. Były to niewielkie szkody. W dwa tysiące szesnastym roku przy niecałych sześćdziesięciu ośmiu tysiącach kilometrów szkoda na wartość dwa i pół tysiąca. W dwa tysiące osiemnastym roku w lipcu przy przebiegu niecałych dziewięćdziesięciu trzech tysięcy na tysiąc pięćset złotych i w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku przy przebiegu dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy na szkoda na wartość tysiąca złotych. No, miejsce uszkodzeń nie zostało tutaj odnotowane, więc no, miejmy tutaj na uwadze, że coś tam się działo. Tutaj wykonywaliśmy test, więc nasz ekspert, w tym przypadku pan Jacek, sprawdzał ten samochód dla naszego klienta. No wiadomo, mając tą wiedzę, mając te informacje, no musi się przyjrzeć, dopytać sprzedawcę, no bo skoro jest pierwszym właścicielem, to na pewno wie, co się działo. Wykonywał tutaj test Maxi, zaraz się z nim połączę i wspólnie omówimy sobie, jak przebiegał, e, jak przebiegały oględziny. Ok, łączę się z panem Jackiem.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Halo, halo, panie Jacku, słyszymy się?
Halo, halo, witam, witam widzów, witam Ciebie serdecznie.
Cześć, witam Cię. Słuchaj, w dniu dzisiejszym w serii ciekawych przypadków Skoda Octavia, którą miałeś już okazję oglądać dla naszego klienta, samochód z dwa tysiące trzynastego roku, dwulitrowa jednostka diesla. Przybliż nam proszę, jak przebiegły te oględziny, jak one wyglądały, czy ten samochód zgadza się z tymi informacjami, czy ten stan techniczny, ta historia no, pokrywa się z tą historią, którą tutaj wstępnie mogliśmy sobie sprawdzić. No i czy oczywiście podsumujemy sobie, czy nasz klient dobrze wytypował swój przyszły samochód, czy no niestety będzie musiał poszukać sobie jednak czegoś innego.
Tak, do ciekawych przypadków na pewno pasuje, samochód jak najbardziej y, ciekawy.
No już patrząc po ogłoszeniu, same zdjęcia z podbitymi kolorami tutaj nas mocno kuszą, no ale niestety na miejscu wyszło sporo nie takich nie, nieprzewidywanych rzeczy, no, o których oczywiście sprzedający ani nie wspomniał w ogłoszeniu, ani przez telefon.
Co to było takiego? Co się tam działo? Co, co, co stwierdziłeś?
Zacznijmy od początku, nawet od kwestii nadwozia. Jeszcze wracając do tego raportu szkód. Szkody faktycznie niby trzy delikatne. Podejrzewam, że kosztorysy, które były robione na te szkody, to nie były robione przez serwisy, tylko to tak zwane kwoty bezsporne, dlatego kwoty są małe.
Tak.
Stąd to domnie-, domniemanie, stąd, ponieważ na kontroli powłoki lakierniczej na grubości, pomijając tam drobne odchyły typu sto dwieście mikronów, tylny prawy błotnik miał prawie dwa tysiące mikronów, zatem no, gruba warstwa szpachli,
To jest niemało.
z dużym ryzykiem puchnięcia kitu w newra-, w newralgicznym miejscu, czyli na krańcach błotnika, tam gdzie najwięcej niestety kamieni uderza od koła.
Mhm.
Także tutaj już coś nam się nie zgadza, że gdzieś tam to auto miało czy, czy kolizję, czy obcierkę. Mniejsza z tym, no w każdym razie jakaś tam naprawa blacharska była. Oprócz tego, no co tu można powiedzieć, jeśli w kwestii nadwozia jeszcze opony do wymiany ze względu na rocznik, już przechodząc do lamp, nawet nierówno żarzące się ksenony, czyli tutaj też no niby tylko żarówki, ale jednak taki zestaw dobrych ksenonów no z czterysta złotych może nawet kosztować, więc zawsze jakiś tam wydatek by był. No i jeśli już jesteśmy tutaj w temacie lamp i przedniej części pojazdu, co się pierwszym, na pierwszy rzut oka w ogóle nie rzuciło. Wiadomo, też oględziny robione o poranku, samochód cały mokry. Po przyjrzeniu się zauważyłem, że jest pęknięty grill. Co ciekawe, w tych samochodach w Octavii trójce przedliftowej jeszcze grill jest niestety zespolony z całym zderzakiem, więc no, pęknięty grill w takim miejscu ciężko by było to kleić jakkolwiek, czy, czy spawać i lakierować, dlatego no, najlepiej by było trzeba kupić drugi taki zderzak.
Mhm.
I oprócz tego parę innych elementów, no na przykład ciężko powiedzieć, czy ktoś próbował, czy, czy nie próbował spasować jeszcze plastiki w zderzaku na, u dołu. No ale tam też widać, że, że coś się rozjechało i ewidentnie no, samochód musiał uderzyć w kogoś innego.
Mhm.
Na początku sam sprzedający mówił, że, że on w ogóle nie wie, o co chodzi, że on tam nic nie widzi. Po pokazaniu mu palcem i, i że tak powiem, rozepchaniu plastików, gdzie wszystko jest no, popękane i się rozjeżdża, to stwierdził, że no faktycznie coś tam się mogło stać. Dopiero później rzekomo, jak wszedł do domu i wrócił z dokumentami, to powiedział, że żona gdzieś tam miała jakąś przygodę z taksówkarzem, gdzieś tam kogoś pchnęła.
No, pchnęła na tyle, że aż wszystko popękało, także no, uderzenie nie było jakieś tam mega delikatne. Pomijam fakt, że w ogóle już tego w ogłoszeniu nie było.
Tak, zgadza się.
No i jeszcze przechodząc do tyłu nadwozia, przy klapie też jakieś dziwne zdarzenie, pęknięte trzecie światło stopu, delikatnie już zaparowane i uszczerbek na klapie, który też wymagał jakiejkolwiek naprawy, no ze względu na to, że to będzie po prostu korodować w niedalekiej przyszłości, a szkoda, żeby wymieniać później całą klapę na jakiś drobny odprysk czy drobną taką zadrę.
Oczywiście, no widziałem to właśnie ładnie, widocznie przedstawiłeś to na zdjęciach. Tutaj też widzowie zobaczą, jak to właśnie wygląda, jak to trzecie światło jest połamane, brakuje go kawałek i właśnie już ta korozja postępująca w tym miejscu.
Dokładnie. No i z zewnątrz przechodząc do środka samochodu, ogólnie tutaj nie można było za bardzo się czepiać, aczkolwiek no, z tym przebiegiem można by było też znaleźć, że tak powiem, nie tyle co lepiej zadbane auta, ale może bardziej przygotowane do sprzedaży, można tak to powiedzieć.
Mhm.
Ślady zużycia jakieś były, delikatnie wysiedziany fotel kierowcy, no ale takie dziwne rzeczy, no na pewno urwana klapka gniazda dwieście trzydzieści woltów w tylnej części. Problem jest taki, że tej klapki nie można też dostać, no, nawet do raportu gdzieś tam starając się opisać, chciałem znaleźć taką klapkę, czy, czy to jest koszt rzędu dziesięć czy pięćdziesięciu złotych.
Mhm.
No niestety nie, no klapka występuje tylko i wyłącznie z całą konsolą i nigdzie nie udało mi się znaleźć samej klapki, może gdzieś na szrotach, ale szczerze mówiąc nie wiem. Według mnie ciężki temat, tym bardziej, że to wychodziło albo w opcji, albo tylko w jednej wersji stylistycznej tego auta. Także tutaj już coś nam się nie zgadza. Co dalej? Pęknięty jeden plastik jeszcze przy, przy wnęce drzwi prawych tylnych, z tego co pamiętam. No podejrzewam, że samochód był typowo, no zresztą tak jak sam sprzedający w ogłoszeniu mówił, samochód był typowo roboczy. Podejrzewam, że gdzieś tam przewoził jakieś mniejsze czy większe rzeczy, stąd gdzieś też to pęknięcie i, i wyrwana zaślepka. Oprócz tego też dziwny, nie wiem szczerze mówiąc co tam się działo. W każdym razie no najlepsze jest to, że sprzedający też nie wiedział, o co chodzi.
Mhm.
Wyrwany prawy przełącznik opuszczania szyby. W takim samochodzie, no to nie jest gdzieś tam, że tak powiem, stary samochód, dwa tysiące drugi rok, że mogłoby się wszystko rozlatywać.
Tak.
No słabo, że sprzedający nawet tego nie zrobił. Chciał, widać było, że na, na siłę chciał wsadzić ten przycisk, no ale gdzieś tam coś się nie udało, dookoła porysowane, po, poprzecierane. No i tak to koniec końców zostawił, mówi, że dla niego ważne, że działa, także
No nieważne, że, że, że...
To już podejście takie sprzedającego też słabe, no tym bardziej jeśli ktoś by miał faktycznie jechać z daleka, kupić takie auto.
Tak.
Jedyne co, no to mniej więcej odkurzone, gdzieś tam na szybko przetarte szmatką i, i to wszystko.
Oczywiście. Mhm. No czyli z zewnątrz, jak i tutaj wewnątrz, no kurczę, już widzimy trochę jakichś takich nieścisłości, trochę już takich mankamentów. A no, co do komory bagażnika również wspomniałeś te wszystkie, że to auto typowo było robocze, wiadomo tutaj, no tego też nie ukrywali, no bo auto jeździło, tak jak wspomnieli, przez pierwsze tam pięć lat w firmie, zrobiło te sto tysięcy kilometrów, później już było wykupione tam prywatnie. Natomiast e, powiedz mi, jak tam komora silnika, jak sama jazda testowa e, i podwozie tego samochodu.
Szczerze mówiąc, to komora silnika, no bez zastrzeżeń, nie można powiedzieć, żeby tutaj coś było nie tak.
Mhm.
I też już tak bardziej odbiegając do przodu, moim zdaniem takie małe podsumowanie tego auta, o czym jeszcze też później. Samochód no najprawdopodobniej był sprzedawany z tego względu, że po prostu się wysłużył. No, biorąc pod uwagę wszystkie te takie drobne mankamenty, tak samo w środku czy zewnątrz, tych mankamentów można się dopatrzyć też pod kątem właśnie kwestii technicznych. No, jeśli odpalamy auto i dosłownie szumią, piszą wszystkie rolki przy przebiegu sto czterdzieści tysięcy, no to znaczy, że nikt tam raczej nie zaglądał dość często. Tutaj właściciel nawet nie ukrywał, no do zrobienia rozrząd na pewno. Według niego teoretycznie nigdy nie był wymieniany, Praktycz-, praktycznie raczej też nie, no skoro wszystko już było słychać, że świszczy, szumi. Słabo, przy stu czterdziestu tysiącach kilometrów dieslu dwulitrowej Octavii, no to już jest taki, że tak powiem, no, nerwa-, newralgiczny czas.
Tak.
Należałoby to zrobić jak najszybciej. Podejrzewam, że te zęby niekoniecznie, może, może ten pasek być jeszcze tam w nie na, w najgorszym stanie, ale z reguły no już on jest tak na takim etapie, że mogłyby się urywać same zęby paska yy, zębatego. No ale wracając do samych kwestii technicznych, no auto się rozpędzało poprawnie, sprzęgło, sprzęgło również bez żadnych zastrzeżeń, nie, nie ślizgało się, nie, nie szarpało, każde biegi wchodziły poprawnie, auto się bardzo dobrze rozpędzało, dobrze hamowało.
Mhm.
Tak powiem, jazda nawet w warunkach miejskich mogła bez problemu podsumować to auto jako faktycznie dobre technicznie, ale nie do końca zadbane. No, tak jak wspomniałem wcześniej, trzeba by było parę groszy zainwestować w takie rzeczy jak no, chociażby rozrząd, oleje, filtry, wiadomo, i wcześniej jeszcze mówiąc opony.
Tak. A tam jeszcze przy tym teście, tak jak wspomniałem, wykonywałeś na pewno oględziny od spodu, na pewno go podpinałeś też pod komputer.
Tak.
Jak, jak tutaj sytuacja w tym przypadku wyglądała?
Powiem tak, jeśli chodzi o podwozie, dość standardowo. No, Auto ma też parę swoich lat, także korozję na pewno znajdziemy, na pewno wózek przedni, zawieszenie, yy, czy, czy układ wydechowy.
Mhm.
Tam ta korozja zawsze się znajdzie, ale nie była to korozja na tyle mocna, żeby coś się musiało zaraz wysypać. No jest to, tak powiem, ewentualnie może do wyczyszczenia, zakonserwowania, ale raczej nikt by się w to nie musiał bawić. Yy, Kwestia tylko i wyłącznie eksploatacyjna, także tutaj bez większych zastrzeżeń. Yy, Jedyne co, no to osłony. No, przednie osłony popękane, pospinane na trytytki, co też oznacza, że możliwe, że przy tym uderzeniu czy bądź kolizji to wszystko popękało i ktoś już po prostu spinał, czyli ktoś wiedział, że to się wydarzyło, może chciał ukryć, może jakiś inny kierowca tego samochodu wcześniejszy, nie wiem, za dużo znaków zapytania. Kierow-, fu, przepraszam, <laughs> sprzedający oczywiście nic nie wie, standardowo.
Mhm. Mhm.
Także no, zastrzeżenia jedynie do, do tych osłon popękanych, do korozji zastrzeżeń, tak jak wspomniałem, raczej nie będzie. No, oczywiście opony, jeszcze raz tutaj mówię, od wewnętrznej strony też jak najbardziej było widać, że, że one są spękane, także nie nadawały się do dalszej, mocniejszej eksploatacji.
Tak.
Wycieków nie znaleziono, tam co na zdjęciach było widać, to po jeździe próbnej gdzieś tam omijanych kałużach ta woda mogła się znaleźć, ale nie, nie był to żaden olej czy, czy inne płyny eksploatacyjne. No i tutaj jeszcze podsumowując do tarcz i klocków, do, tak powiem, najbliższej kontroli, żeby, żeby potwierdzić, czy, czy one faktycznie się nadają do wymiany, czy nie. Pod kątem samego wymiaru. No, organoleptycznie można by było stwierdzić, że, że jeszcze można na nich pojeździć co najmniej do końca roku.
Okej, dobra. Teraz podsumowując to wszystko, jaka była Twoja decyzja?
Powiem tak, moja decyzja jeszcze tutaj była yy, też nakierunkowana tą kontrolą diagnostyczną, którą oczywiście wykonaliśmy.
Mhm. Dokładnie.
Kontrola błędów pokazała nam, że tak powiem, nie, nieduże jakieś usterki, no ale jednak.
Mhm.
Z całej listy tej, którą tutaj mam przed sobą, z odczytu, to mamy przede wszystkim no, bateria w kluczyku, czyli koszt praktycznie żaden, gdzieś tam do wykonania na własną rękę oczywiście. Pomijam błędy typu niski poziom paliwa, niski poziom płynu chłodniczego, niski poziom płynu do spryskiwaczy. To są takie rzeczy, no wiadomo, eksploatacyjne, no ale słabo, że, słabo, że sprzedający się tym w ogóle, tak, no nie zainteresował się, nie chciał tego zrobić.
Eksploatacja. No nie zostały to... Tak.
Bardzo słabo, no jeśli za tę cenę wystawia auto, to oczekujemy, że ono jest praktycznie idealne, tak, no a widać tutaj kompletne zaniedbanie.
Dokładnie, a cena tym bardziej, że jest, tak jak wspomniałem na początku, powyżej średniej rynkowej, więc to auto nie jest tanio wystawione na sprzedaż.
Dokładnie, no to prze-, prze-, przesada, przesada i to duża. Wracając jeszcze Przy ksenonach, gdzie ta barwa się już różniła i należałoby wymienić komplet, to przepalona jeszcze jedna żarówka pozycyjna, czyli kolejny jakiś taki mały minusik. No i dalsze dwa błędy takie, że tak powiem, mocniejsze. Pierwszy to sterowanie klapami nawiewu. Teoretycznie do skasowania, do obserwacji, możliwe, że gdzieś po prostu przez jakieś spadki napięcia ten, ten błąd wyskoczył. No ale drugi już z dużo większą, że tak powiem, wagą to błąd sterowania świecami żarowymi, no i to był błąd stały. Niestety nie dało się już go skasować, więc faktycznie coś tam z tymi świecami żarowymi jest.
Mhm.
No i one po prostu nie działają, także to jest już kolejny znowu wydatek przy okazji rozrządu i wszystkich tych innych kwestii wspomnianych wcześniej.
Tak. To już też niemałe koszty, które generują nam po zakupie tego samochodu, gdzie tak jak wspomnieliśmy, no cena nie jest niska, a tu jednak no, sporo tych kosztów zaraz po zakupie by nas czekało. Podsumowując, czyli no tak można w skrócie, nie za te pieniądze, no nie?
No dokładnie i do, wracając do Twojego pytania, jaka moja decyzja, no to decyzja jest właśnie taka, identyczne słowa, że nie za takie pieniądze po prostu.
Mhm.
Auto ma szkodę z, szkodę z przodu, pobieżnie do wymiany zderzak i pianka pod zderzakiem, do lakierowania i ponownego dopasowania przed wymianą też no, trzeba zrobić ten zderzak, tak, także to już się wiąże z kolejnymi kosztami.
Mhm. No tak.
Nie wiemy, co jest pod zderzakiem, może są popękane kierownice, może jest wgięta belka, nie dowiemy się, by trzeba było ściągnąć zderzak i, i to sprawdzić. Szczerze mówiąc, przy takich pchnięciach typu gdzieś tam dociśnięcie do innego pojazdu, czy, czy sarna, czy jakiś tam inny lis, wiąże się też, że mogą nawet reflektory popękać od spodu, same uchwyty czy, czy klosze. Nie widać tego na pierwszy rzut oka, a, a może tak się zdarzyć, także no jest tam jakieś ryzyko. Do tego mamy korozję tylnej klapy i trzecie światło stopu, mamy rozrząd z paskami osprzętu, oleje, filtry, jakieś płyny eksploatacyjne, opony, no jest cała lista rzeczy, które trzeba by było zrobić i, i doprowadzić jeszcze do, do perfekcji, że tak powiem, wnętrze, czyli te plastiki, przycisk opuszczania szyby, tak, jakaś zaślepka z tyłu, dobrać ją skądś, czy może z innego auta.
Jest cała lista.
No szczerze mówiąc, mam wystawione to auto, czy, czy było wystawione za niecałe czterdzieści dwa tysiące, parę dobrych tysięcy niestety trzeba by było zbić z tej ceny, żeby to faktycznie, żeby no, zastanowić się w ogóle nad tym zakupem, bo póki co za te pieniądze to niestety no, no nie.
No nie jest to cena nieadekwatna do, do stanu, do tych takich rzeczy, które musimy po prostu zainwestować, decydując się na zakup tego samochodu. No, no nie w, nie w tej cenie, nie w tej cenie.
Ja się z Tobą jak najbardziej zgadzam, moje zdanie jest dokładnie takie samo. No powiedzmy, no nie jest to jakiś zły egzemplarz, natomiast no jest troszeczkę zmęczony życiem.
Pewnie, że nie. No, typowa Skoda Octavia, one nie mają lekkiego żywotu, także no, ale, ale nie zawsze, naprawdę.
No i wym... Tak, dokładnie.
Za te pieniądze można znaleźć bardzo dobre auto, yy, w lepszym po prostu stanie.
Oczywiście.
Nie chodzi o to, że, że ma może mniejszy przebieg, czy, czy gdzieś tam podobny rocznik, ale po prostu, żeby ktoś dbał, jakiś prywatny właściciel, co, co naprawdę dbał o to auto, miał jak w ogóle jakieś papiery na, na historię tego samochodu, serwisy, bo tutaj też było ciężko to ze sprzedającym cokolwiek wyciągnąć. Także widać, bo po prostu to był typowy wołek, e, przedstawiany jako samochód jeżdżący przez jedną osobę, może jego żonę, ale najprawdopodobniej tak to nie było i, i no, cena jest kompletnie nieadekwatna. Po prostu, szczerze mówiąc, no, troszkę ściema.
Tak, myślę, że tutaj może sprzedawca też troszeczkę właśnie chciał nam zamydlić oczy właśnie takimi, takimi stwierdzeniami w tym opisie, że właśnie samochód od samego początku tego jeździła żona, no to każdy sobie pomyśli, no na pewno auto było dbane, jeździła w firmie, to pewnie nic takiego nie było tam, wiadomo, chuchane, dmuchane, zawsze kobieta, no to dba, pedantyczny stan i tak dalej.
Mhm. Tak, tak.
Natomiast no myślę, że to taki mógł być właśnie trik, żeby ktoś się na to złapał, a tak jak wspomniałeś, niekoniecznie to, to wcale musiało być jeżdżone przez nią, mogło być eksploatowane przez wielu użytkowników, patrząc po tych śladach, po tych takich różnych mankamentach, no i po tych takich wszystkich rzeczach, które tutaj z, podczas tego raportu, podczas tego oględzin zdiagnozowałeś, stwierdziłeś. No nie, no nie, nasza decyzja jest taka sama.
Tyle to nie, niestety.
<laughs> Tak, nie, nie, nie w tych pieniążkach po prostu, a myślę, że tutaj sprzedawca nie byłby skłonny pewnie jakoś tam specjalnie e, negocjować cenę. Być może. Super, fajnie. Dzięki wielkie jeszcze raz za szczegółowe omówienie.
Dzięki również uprzejmie.
E, jak będę sprawdzał kolejne samochody, które miałeś okazję oglądać do serii e, ciekawych przypadków, na pewno będę się z Tobą kontaktował, będziemy sobie wspólnie razem omawiać. Dzięki, pozdrawiam Cię.
Śmiało. Dzięki również uprzejmie. Na razie.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Więc drodzy widzowie, widzicie, no kurczę, nie do końca jednak taka super ta Skoda była. Ta cena jednak jest stosunkowo za duża. Troszkę tych mankamentów wyszło. Trochę by trzeba było zainwestować w ten samochód. Tak tutaj e, wspomniał ekspert Jacek. No, ja się z nim zgadzam. Nie za te pieniądze.
A co sądzicie? Jakie jest wasze zdanie? Kupilibyście w tej kasie takie auto? Poinwestowalibyście? Czy jednak targowalibyście się przy zakupie? Ja myślę, że chyba targowalibyście się, jeżeli by decyzja była na tak. Dajcie znać proszę w komentarzach. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę, subskrybujcie kanał, oglądajcie nasze odcinki z serii ciekawych przypadków okiem eksperta, na które Was bardzo serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Na razie, cześć!